Yo, siemanko, z tej strony Kajtek, witam was w kolejnym filmie na moim kanale i przepraszam was z całego serduszka, że tak długo nie było żadnego filmu, ale wiecie, no, no, nie, no po prostu wiecie, teraz mam szkołę, no i mam teraz zadanka domowe i teraz nie mogłem tak nagrywać, bo coś mi się nie chciało, nie wiem, ale dzisiaj pogramy sobie w gierkę, która się nazywa Fightman Simulator i ostatnio, chyba wczoraj, wszedł update do tej giereczki i ten. I po prostu dzisiaj chciałem wam nagrać ten filmik i dzisiaj robimy 400 tysięcy rebirfików. Myślę, że wam się odcinek spodoba. Nie zapomnijcie o łapeczce w górze i subskrypcji, bo chciałbym, żebyście dobili te subskrypcje i łapeczki, bo po prostu ogląda was mnie, oglądacie mnie, 100 osób ogląda mnie, a zostawiło tylko 60, 37 chyba osób subskrypcję. No zostawcie tą subskrypcję i łapeczkę w górę, bo po prostu no, ja się cieszę, a wam to nic nie grozi. Dobra, lecimy do tematów, czyli robimy rebirfika. Tam pa pa pam, tam pa pa pam. Mamy, mamy, halo, mamy, okej. I teraz jakieś potiony tu są. Zobaczmy, o co tu chodzi. Tu i dwa energii i lak. Dobra, może się niedługo kupimy coś i zróbmy sobie coś tu, jakieś rebirfiki. Jakby nie, jak zrobiliśmy rebirfy, więc teraz sobie przenieśmy pierwszą rękawiczkę, za którą dostajemy 600 milionów. To dużo już. Bardzo dużo. I dzisiaj moim głównym celem jest wejście na, jak się to nazywała ta kraina? Wejście na Toksik. Toksik. Jutro spróbujemy wejść sobie na Sylwester, czyli na Newier, potem na Steampunk, a potem na to trochę trudne będzie, ale lecimy. Dobra, idziemy, teleportujemy się na Vulcano i teraz sobie farmimy.
I mamy już Spooky. Spooky Land. I jak chcecie zobaczyć, jak się pisze tą gierkę, to Fightman Simulator. Fajna giereczka, polecam. I teraz jesteśmy sobie na Spooky. I dzisiaj chciałem wam powiedzieć, że po prostu trochę mi tak budzę się rano, mówię, nie było tak długo odcineczka. I tak myślę, że wy z nami tęsknęliście. To ja mówię, nagram dla moich kochanych widzów, bo wy tacy kochani jesteście. Po prostu zostawiacie mi łapeczki, subskrypcje, tak się ja cieszę, bo po prostu ja się cieszę, bo widzę, że mam więcej subskrypcji. Wiecie, jak ja się cieszę? Wy się nie cieszycie, bo po prostu mówicie, a łapeczkę mu zostawię. A ja się cieszę, bo po prostu no fajne to jest, jak ktoś mi zostawia łapkę w górę. Więc zostawcie tą łapeczkę w górę i subskrypcji. I patrzcie, ja mam takie peciorki. One były z Christmas Event. Te wszystkie. Ten był z Koła Fortuny. Tutaj jest do zrobienia. Teraz się teleportujemy na Cyber, czyli Cyber. I teraz ostatnio w tym update'cie fajne to jest, że dodali tutaj takie ikonki, że kaktus, traktor, widzieliście? I polecam gierkę, fajna, przez Polaka, Polaczka. Pozdrawiam, chyba to był Roksek, jak mnie oglądasz, to pozdrawiam cię. I zobaczcie, jaka jest różnica. Jaka się stała różnica. Co się stało innego. Jak ktoś zobaczy, to mu zaserduszkuje. No bo to bardzo, bardzo ciężkie. Ja się zastanawiałem, czy wy to zobaczycie. A to zależy od was. Ja nie wiem, czy wy to zobaczycie. Wy musicie się skupić i to zobaczyć. Na pewno wiem, że zobaczycie, bo wy jesteście tacy kochani. Macie dobre oczka, bo pewno jesteście już duzi. Duzi. I nie wiem, czy wy gracie w Robloxa. Pewno tam jakieś 10 osób gra, tak mi się wydaje. Ale jak nie gracie, to polecam zasubskrybować. Może kiedyś się pogramy w jakieś inne greczki niż Roblox.
No, ale zawsze pamiętajcie, subskrypcja, żeby wam wyszły powiadomienia, że jest następny filmik. Bo na filmikach możecie bardzo, bardzo dużo zrobić. I jak wy mnie oglądacie, to powiedzcie swoim też rodzicom, żeby mi dali lajka. Powiedzcie też rodzicom, bo pewno ja się cieszę, a wasi rodzice mówią, no co ten mały dzieciaczek chce? Ja chcę tylko lajka w górę. Jak normalne dzieci, każdy chciałby lajka w górę. No, kto by nie chciał lajka w górę? I normalnie się przechodzimy z rękawiczkami i 50 milionów już mamy. To bardzo, bardzo dużo. I teraz idziemy sobie zaraz na Atlantis. Już mamy Atlantis. Teleportujemy się. Jak wy nie macie tutaj tych teleportów, to po prostu tu są boosty takie. Upgrade. I tu macie za godzinę grania, macie, wiecie, macie to. No to chyba nam się nie uda jednak dobić do tej Toxic, ale w następnym odcineczku spróbujemy dobić do Toxic. Więc myślę, że opłaca się zostawić tego subskrybenci, żebyście wiedzieli, że na pewno jest nowa kraina wbijana. No bo dzisiaj chyba tak nam tylko wejdzie do krystalu, do tej krainki, albo nawet nie wiem, czy wejdzie. Fajnie by było, ale jak nie wejdzie, to i tak cieszmy się z tego, co mamy. Mamy was, ja mam was, a wy macie mnie. Każdy się cieszy, że kogoś masz. No bo jakbyś nie miał nikogo, to by było ci chyba smutno, ale ja chciałbym zrobić takie coś. Nie, już nie. Może w następnym odcinku wam powiem. Pamiętajcie, oglądajcie do końca. To jest dużo się jeszcze na końcu się otworzymy kilka jajeczek, bo po prostu jajeczka opłaca się otwierać. I tu się pisze, że A Fred Rebirth U V Y O U Will Lose Pet X C P X T Legend G Hiker. To chyba chodzi o to, że tylko nam się nie usuwają nam się komony, tam wszystkie pety, oprócz legendów, mityków i takich secretów. Chyba o to tu chodzi. I zaraz musimy skończyć ten filmik, więc ja wam jeszcze zejdę i nie zapomnijcie o łapeczce w górze, o tej subskrybencji i ja was żegnam. Pa, pa!